Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie z tej strony Kamila Dolota. Mam mnóstwo wspaniałych gości. A kogo mam tutaj? Będę patrzyła tak po kolei, tak jak ja widzę. Widzę Marcina Kołpaka, nie tylko widzę, ale również jest moim gościem.
Dzień dobry wszystkim.
Justyna Strycharz
Dzień dobry.
i Barbara Jońca.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie.
I my dzisiaj w takim właśnie zacnym towarzystwie będziemy rozmawiać o prawdach, o mitach i całej reszcie o Access Bars. I dlaczego od Access Bars? Bo od niego wszystko się zaczęło wiele, wiele lat temu. A co się zaczęło i do czego to w ogóle jest zaproszenie? Może ktoś chciałby zacząć, bo ja to mogę gadać godzinami, ale dlaczego ciągle ja?
<laughs>
<laughs>
To będzie mówił. To będzie mówił.
O! Kto będzie mówił? Za dużo gości, nie wiadomo, ja nie wiem do
<laughs>
Dokładnie.
tablicy. Access Bars.
No dobrze, to
Czym Access Bars był dla Was? Może zacznijmy od tego. I dlaczego zdecydowaliście się, żeby go szerzyć dalej?
Dobrze, to ja mogę zacząć, kochani, bo przygoda z Access Bars u mnie trwa już 15 lat. <laughs> Niezmiennie. Niezmiennie i to, co się pojawiło po pierwszej sesji Bars, ta lekkość, którą odczułam już po 20-minutowej sesji, sprawiła, że ten zabieg został w moim życiu i ciągle jest, i ciągle z niego korzystam, a później w międzyczasie zostałam facylitatorem również Access Bars, więc w moim przypadku to ta łatwość, lekkość i radość, która się pojawiła już po pierwszej sesji i postanowiłam wtedy, że ojej, ja chcę to mieć, ja chcę to mieć cały czas, chcę mieć dostęp do tego, bo akurat w moim odczuciu to było, że to jestem ja, <laughs> tak naprawdę, taka prawdziwa, więc tak było u mnie i nadal to jest, więc korzystam z tego procesu i inspiruję również innych do tego, żeby zapraszać, pielęgnować radość, lekkość życiową.
Więc ja od razu chciałabym podkreślić tutaj, Basia powiedziała o lekkości. To prawda, Access Bars przywraca nam lekkość, bo kiedy jesteśmy w tej lekkości, to myślimy inaczej, powiedziałabym nawet nie myślimy, to działamy inaczej, mamy na coś zupełnie innego ochotę z tą lekkością niż to, kiedy siedzimy w trudach, znojach i ciężarach.
<laughs>
I to jest ta zmiana. Co jeszcze? Czym dla Was był Access Bars?
Ja usłyszałem o Access Bars jakieś 10 lat temu, ale należę do grona tych osób, które sceptycznie podchodziły do tematu i miały pewne obawy na ten temat. A co będzie, jeżeli się popsuje, skoro nie jest tak źle?
Mhm.
I powiem wam szczerze, że to był pierwszy raz, to był zimowy poranek w Warszawie u Kamilki, właśnie na kursie Bars, kiedy otrzymałem w pełni sesję Bars i też mogłem praktykować, kiedy po prostu ten szary poranek zrobił się kolorowy, miły, przyjemny. To było niesamowite uczucie takiego relaksu, takiego właśnie takiej lekkości, przyjemności stanu bycia. I to było takie pierwsze moje wrażenie. Natomiast to, co mnie zaskoczyło po tej sesji Bars, to to, że niektóre rzeczy, z którymi sobie przez lata nie radziłem, nagle one zniknęły. Ja zawsze miałem taki problem, żeby komuś powiedzieć nie, bądź po prostu wyrazić swoje zdanie i zawsze, gdy ten moment się zbliżał, no to kurczę, tak jakoś ciężko mi było cokolwiek powiedzieć. Tak zwany syndrom klatki schodowej, że ta cięta riposta pojawiała się właśnie, jak kiedy już wszystko się skończyło, nie? I pamiętam to moje zaskoczenie, kiedy nagle te słowa po prostu tak wyleciały. I ja myślę sobie, wow, nagle coś się zmieniło i to było dla mnie po prostu magiczne i od tej pory Bars jest w moim życiu, regularnie korzystam z niego i tego uczucia lekkości, radości jest więcej, niezależnie od tego, co się dzieje wokoło. Jest więcej spokoju i myślę, że przede wszystkim mniej takiej paniki w moim życiu i takiego schowania, jest więcej otwartości na nowe rzeczy. Dlatego też przede mną pierwszy kurs Access Bars i mega się cieszę, że mogę propagować tą metodę, bo jest naprawdę genialna i no, tyle z mojej strony.
Super.
Zapraszam.
Wspaniale. Justyna.
Ja może krótszą wersję zrobię, bo jakby opowiadać o tym, co się wydarzyło, to wow. Natomiast ja jechałam do Kamili na szkolenie w bardzo tak ręce na kierownicy, także modliłam się o życie wręcz. Tak dużo miałam punktów widzenia na to, czy ja do tej Warszawy dojadę z Łodzi. Natomiast jechałam, no tak jak u was chyba było dobrze, ale mogło być jeszcze lepiej, u mnie było raczej bardzo źle. W sensie no dużo rzeczy się wydarzyło po prostu chwilę przed klasą BARS, nawet może nie chwilę, ale kilka lat przed. Takich, gdzie ja byłam w dosyć <clears throat> interesującym punkcie życiowym. Natomiast to, co się wydarzyło już po pierwszej sesji na kursie, gdzie moja siostra mi zrobiła Barsa, I ja już po 30 minutach tego Barsa mówię, o wow, jeżeli ona nie umiała tej metody, przyszła tutaj i Kamila obok jej pokazuje, co ona ma robić, a ja już mam taki efekt, że dosłownie rozkwitam do siebie, miałam poczucie, do szczęścia, do oddechu, do tego, że moja głowa dosłownie robi się lżejsza. To mówię, to jest szok. I pamiętam pod koniec już pierwszej sesji, kiedy dosłownie poczułam, jakby coś się w mojej głowie rozprysnęło, dosłownie to było takie coś, zakręciło i odpłynęło. I wstałam i ja już wtedy wiedziałam, że ile osób jest w takiej sytuacji, w której ja byłam, czyli w totalnym dramacie i to w każdym aspekcie życia, w totalnym osądzie siebie, jako matki, jako żony, jako pracownika, jako wszystkiego możliwego. I ja już wiedziałam po pierwszej sesji, jeszcze Kamila już mi wtedy zadała to pytanie, to co, to będziesz uczyć, tak? <laughs> Ja już wtedy to wiedziałam. Także przyjechałam, jechałam jak rajdowiec już do Łodzi z Warszawy i przyszłam, powiedziałam mojemu mężowi, wiesz co, ja już nie będę uczyć na uczelni, ja teraz będę uczyć Barsa.
Tak.
I już wtedy to wiedziałam.
Super.
Także to jest narzędzie, które totalnie odmienia rzeczywistość. Jeżeli oczywiście otrzymujemy, jesteśmy gotowi to otrzymać, to wow.
Tak.
Więc ja powiem szczerze, mi Bars zmienił życie po prostu.
Tak, myślę, że tutaj każdy z nas właśnie to powiedział, że Bars zmienił życie. Ja generalnie pewnie już tyle razy to mówiłam, ale jeszcze raz przypomnę jeszcze o mnie, że ja poznałam Barsa w miejscu, kiedy już nie szukałam, zdecydowałam, że już niczego nie szukam, żadnych metod odstawiam, w ogóle to do widzenia, bye bye, bo wszystkie te metody, które przeszłam, do niczego nie prowadzą, totalnie do niczego. <clears throat> Więc i wtedy go poznałam, właśnie ja nie czułam, że ktoś robi mi terapię, ulecza, coś mi naprawia. Bars coś zmienił we mnie na tyle, że mogłam wkroczyć do przestrzeni siebie, gdzie wiedziałam, od miliona lat tego szukałam, żeby mieć do tego dostęp. Ja dokładnie wiedziałam, że to były miliony lat. Wow, to jest właśnie to, czego szukam od zawsze. Więc Access Bars przywraca nam siebie, tego, którego nawet nie wiemy, że tym jesteśmy, bo to nie jest ten Kamila Dolota urodzona z tej matki i córki w tym, tak wykształcona. To nie ta definicja. To kim jesteśmy jako istnienie nieograniczone, wspaniałe, od zawsze istniejące we wszechświecie istnienie, nieskończona, ogromna przestrzeń, która może wszystko i cokolwiek. Do tego nas zaprasza. Zaprasza nas do innej rzeczywistości, nas, Do takiego, którego nawet nie znamy, bo nikt nam tutaj nie mówi bądź sobą, bądź swoim istnieniem, takim jakim jesteś. Raczej nie. Więc prawdy i mity? Access Bars daje nam dostęp do siebie. Access i z tego mamy ochotę na inne życie, na inne działania, na inne pragnienia, ale tak naprawdę również kiedy mamy dostęp do siebie, wiemy, że możemy wszystko. We mnie to 15 lat się tak obudziło, że ja jak wróciłam do Polski, bo akurat poznałam Access Bars w Stanach Zjednoczonych, to ja nie wiedziałam, jak to się dzieje, że ci ludzie biorą się nie wiadomo skąd na hasło, że ja wiedziałam, że wszyscy powinni o Access Bars się dowiedzieć. O tym, że właśnie, tak jak powiedział tutaj Marcin, czy Basia, czy Justyna, że dosłownie w 20 minut zaczynamy mieć dostęp do czegoś, co w ogóle nawet nam się w głowie nie mieści, że możemy mieć do tego dostęp. Że tym tak naprawdę jesteśmy. Tym jesteśmy. A to zmienia wszystko w naszym życiu. Więc dla ludzi, którzy są ciekawi, czym prawdziwie są, do czego mogą mieć dostęp, to nie jest terapia, to nie jest uleczanie, to nie jest naprawianie, to nie jest również, niech mi pani tylko poprawi ten obszar życia. Nie. To jest wkroczenie do prawdziwego ciebie. Do prawdziwego ciebie. Gdzie nie masz problemów z niczym, gdzie nic nie jest trudne. Wszystko staje się łatwe. Po tym jesteśmy. Jako nowa. To po pierwsze zapraszamy na sesję BARS, bo każdy z nas taką sesję wykonuje i również na klasy BARS, bo każdy z nas uczy tego, bo ty możesz się tego nauczyć i tym obdarowywać swoich bliskich, znajomych lub klientów, bo jeden dzień z Access Bars i dostaje się certyfikat, gdzie można tak naprawdę wykonywać tę sesję za pieniądze i mieć zawód, jeśli nawet nie wiecie co, nawet nie macie pomysłu, co moglibyście w życiu robić.
Tak.
Okay? Więc bardzo serdecznie zapraszamy do tej magii. Tak naprawdę do magii nas, bo my jesteśmy magią. Czy ktoś chciałby coś dodać, kochani?
Że to jest naprawdę proste. Jeżeli mówię, ja tego doświadczyłam, że osoba, znaczy no moja siostra, która się uczyła po prostu na bieżąco tych punktów, a była gotowa, była w stanie zrobić taki mi efekt wow, to ja mówię, no to znaczy, że każdy się jest w stanie tego nauczyć.
Po prostu.
Nawet dzieci. Nawet dzieci.
Nawet dzieci, nawet dzieci.
Dokładnie. Wow.
I jakim to jest darem potem dla rodziców.
A sesje bars z dzieciakami są też fenomenalne, tak? Więc
Więc ja bym powiedziała, jakim darem nawzajem wszyscy możemy być dla siebie, obdarowując ludzi sesjami bars i zmieniając sobie życie nawzajem. Ja bym życzyła sobie właśnie, żeby tak wyglądał nasz świat, że wspieramy się do tej lekkości nawzajem. Zamiast walczyć, kłócić się ze sobą, zróbmy sobie barsa.
O. <laughs>
To jest wspaniałe narzędzie do kreowania relacji. Ja z moim mężem mamy taki komunikat w domu, jak już po prostu jest takie duże napięcie, <laughs> delikatnie rzecz ujmując, kładziesz się teraz. <laughs> Więc u nas to właśnie jest zaproszenie na Barsa.
Super, super. Absolutnie. Marcinku, chciałbyś coś dodać, bo widzę, że aż cię nosi.
Mnie nosi. No to jest przepiękne narzędzie, naprawdę. Jestem zdumiony, jak działa, bo moja rodzina też z tego korzysta, znajomi i jest efekt wow, naprawdę. Gorąco polecam. Jego nie można zrobić źle. To dla tych perfekcjonistów, którzy uważają, że to może być bardzo trudne. Nie, nie. No, tak jak dziewczyny powiedziały, nawet dzieci potrafią robić barsa, więc serdecznie zapraszamy.
Super. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tutaj gościom i właśnie, że mogliśmy powiedzieć o tej magii, prostocie tego fenomenalnego narzędzia. I bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy słuchają nas dzisiaj, jutro, a może za 1000 lat. Wszystkich Was zapraszamy do magii Access Bars. Mamy nadzieję, do szybkiego zobaczenia.
Pa.
Pozdrawiamy. Pa.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.